Zarówno psycholog, jak i psychiatra zajmują się tym samym obszarem funkcjonowania dzieci, młodzieży, jak i osób dorosłych. Zajmują się przede wszystkim diagnozą i opracowaniem planu pomocy osobom, które mają trudności natury psychicznej, czasem też choroby psychiczne. Różnica polega na tym, że psychiatra jest lekarzem, a więc oprócz diagnozy używa specyficznych interwencji, które dotyczą farmakoterapii. Psychiatra to przede wszystkim osoba, która, do której powinno się kierować dzieci, nastolatków oraz osoby dorosłe, których zdrowie lub życie są zagrożone, które mają myśli, tendencje samobójcze, które z powodu objawów psychicznych mają, prezentują znaczące trudności w zakresie funkcjonowania somatycznego, a także pacjentów agresywnych i autoagresywnych. Psychiatra to osoba, która wprowadza leczenie farmakologiczne u osób z poważnymi zaburzeniami psychicznymi dotyczącymi ciężkich depresji, nasilonych objawów lękowych, ale także objawów psychotycznych. To osoba, która różnicuje objawy psychiczne, które są elementem funkcjonowania czy, czy posiadania chorób somatycznych i oddziela to od, od innych chorób. To także osoba, która potrafi zidentyfikować, kiedy te objawy somatyczne, na przykład drżenie rąk, kłucia serca, bardzo poważne objawy gastryczne, rzeczywiście wynikają z choroby psychicznej. A więc z jednej strony mamy objawy somatyczne, które pojawiają się w przebiegu choroby psychicznej, ale też należy je zróżnicować z innymi poważnymi zaburzeniami somatycznymi. To co ważne, psychiatra zajmuje się takimi zaburzeniami, które związane są z utratą kontroli nad pamięcią, czuciem, ale też funkcjonowaniem, szeroko pojętym funkcjonowaniem całego ciała. Czym różni się psychiatra od psychologa? Psycholog używa innych narzędzi. Psycholog używa testów diagnostycznych, dosyć rozbudowanych testów diagnostycznych, które pomogą nam zidentyfikować nie tylko samą chorobę, ale także pomogą odpowiedzieć na pytanie, jaka jest geneza tych zaburzeń. Co do zasady, psycholog oferuje wsparcie, poradnictwo, psychoedukację, które dotyczy mniej poważnych zaburzeń, a więc reakcji adaptacyjnych w sytuacji przewlekłego stresu, a więc radzenia sobie w sytuacji nasilenia konfliktów rodzinnych, małżeńskich i objawów, które wynikają z nasilenia tych konfliktów. Psycholog to osoba, która pomaga pacjentowi przejść z jednego etapu rozwojowego, na przykład dzieciństwa, do kolejnego, jakim jest na przykład adolescencja. Psycholog i psychiatra na co dzień funkcjonują wspólnie, współpracują na rzecz stworzenia jednej całościowej diagnozy, która pomoże jak najlepiej, w sposób optymalny dla danego pacjenta dostosować narzędzia terapeutyczne czy narzędzia, innego rodzaju narzędzia wsparcia naszego pacjenta. Konsultacja psychiatryczna nie jest jednak niezbędna, zwłaszcza wtedy, gdy psychiatra ma na, jest w sytuacji konieczności identyfikacji przemocy albo molestowania u pacjenta. Tego rodzaju oddziaływania tak naprawdę znajdują się w obszarze kompetencji każdej osoby, która funkcjonuje w systemie opieki zdrowotnej, ale także w systemie edukacyjnym, a więc dotyczy tak samo nauczycieli. Lekarz, lekarz psychiatra nie jest też niezbędny do tego, żeby wykonywać szereg kolejnych badań u pacjenta, który tych badań nie wymaga, a na przykład jego rodzice oczekują nazwania problemów pacjenta konkretną chorobą psychiczną. Wydaje się, że bardzo ważnym jest to, aby rzeczywiście zostawić to pole psychiatryczne dla pacjentów, którzy opieki tej lekarza tej specjalności potrzebują.